Kochany mój dziubeczku, przeja ci tak mocno, jak ino umia. I łońskiego roku próbowałem 365 razy się z tobą przespać. Ale udało mi się to ino 36 razy. A to oznacza roz na 10 dni. Skuli ciebie łaża durś niedospany i struty. Bo abo jest za zimno, abo za ciepło, abo za wczas, abo za późno, abo za cicho, abo za głośno. W zeszłym roku skuli tych powodów nie spałaś ze mną 100 razy. 30 razy ze mną nie spałaś, bo byłaś śpiąco. A 20 razy, bo nie byłaś śpiąco. 15 razy byłaś zmęczono. 10 razy wykończono, 5 razy choro, 3 razy byłaś nie w sosie, roz byłaś zbulwersowaną. Dwa razy miałaś kaca, trzy razy migryna, cztery razy nowo fryzura, pięć razy świeży makijaż i sześć razy miałaś dość wszystkiego. Siedem razy nie wypadało. 10 razy nie miałaś ochoty, pięć razy czasu, dwa razy pigułek, pięć razy było nie na miejscu, bo było za twardo albo za miękko. 10 razy bolał cię krzyż, osiem razy głowa, pięć razy serce, dwa razy zęby, a rozgryzło cię sumienie. 15 razy grali Złotopolskich, 10 razy Święto Wojna, 3 razy skokoł Małysz, rozleciała sztafeta 4 razy 400 metrów. 10 razy spałaś u koleżanki, 15 razy na materacu i 16 na szislągu przed telewizorem. Nawet te 36 razy, kiedy my spali razem, 21 razy było za długo. 3 razy za gibko, 2 razy za powoli. 10 razy musiałem cię budzić, żeby ci oznajmić, że już skończyłeś.